Ledwo finał 12. edycji Rolnika dobiegł końca, a już przekazali nowiny, które zelektryzowały tysiące fanów w całej Polsce. Arek i Julia połączyli się na ekranie, ale to, co wydarzyło się poza kamerami i jakie wieści przekazali tuż przed Wigilią, wywołało prawdziwe morze komentarzy. Czy to najmocniejsza para w historii programu? Witajcie w naszym dzisiejszym materiale, w którym przyjrzymy się historii, która udowadnia, że prawdziwe uczucie potrafi narodzić się na oczach milionów widzów, zachowując przy tym intymność i niespotykaną w dzisiejszych czasach skromność. Finał 12. edycji programu pod tytułem Rolnik szuka żony, który wyemitowano na początku grudnia 2025 roku, dostarczył nam wielu emocji, ale to właśnie relacja Arkadiusza i Julii stała się absolutnym centrum zainteresowania opinii publicznej. Choć kamery telewizyjne zgasły, a ekipa realizacyjna opuściła gospodarstwo na Lubelszczyźnie, ta opowieść wcale nie dobiegła końca. Wręcz przeciwnie, z każdym dniem nabiera ona nowych barw, a najnowsze wieści przekazane przez zakochanych tuż przed Bożym Narodzeniem sprawiły, że w mediach społecznościowych zapanowało prawdziwe poruszenie. Aby w pełni zrozumieć, dlaczego ta dwójka tak bardzo zapadła w serca Polaków, musimy wrócić do samych początków ich wspólnej drogi. Arkadiusz to 24-letni rolnik, który z ogromną pasją i oddaniem prowadzi wraz z ojcem nowoczesne gospodarstwo w województwie lubelskim. Julia natomiast to 20-letnia studentka prestiżowej Lotniczej Akademii Wojskowej w Dęblinie, która na co dzień szkoli się na operatora dronów. Od pierwszego odcinka, w którym Arek czytał listy od kandydatek, było czuć, że między tą dwójką zaiskrzyło coś wyjątkowego. Julia od razu stała się jego faworytką, choć rolnik zaprosił do swojego domu także Patrycję i Aleksandrę. To właśnie spokój Julii, jej naturalność i niesamowita dojrzałość jak na tak młody wiek sprawiły, że Arek nie miał wątpliwości, kogo chce wybrać do dalszego budowania relacji. Przełomowym momentem ich znajomości, który na zawsze zapisał się w historii formatu, była wspólna randka, podczas której Julia zdecydowała się zaśpiewać. Jej wykonanie utworu pod tytułem Jestem kobietą z repertuaru Edyty Górniak poruszyło nie tylko samego Arka, ale i miliony widzów przed telewizorami. Ten moment miał swój niesamowity finał w odcinku podsumowującym edycję, kiedy to do studia, zupełnie niespodziewanie, telefonicznie dołączyła sama Edyta Górniak. Diwa polskiej estrady osobiście pogratulowała Julii talentu i pięknej barwy głosu, co było momentem pełnym wzruszeń. To właśnie takie chwile budują magię tego programu i sprawiają, że uczestnicy przestają być tylko postaciami z ekranu, a stają się ludźmi, którym po prostu chce się kibicować. W trakcie finałowej rozmowy z prowadzącą Martą Manowską, Arek i Julia promienieli szczęściem. Ich postawa była tak autentyczna, że nikt nie miał wątpliwości co do szczerości ich uczuć. Na kluczowe pytanie o przyszłość, młody rolnik z Lubelszczyzny odpowiedział z rozbrajającą szczerością: myślę, że znalazłem żonę.
Te słowa natychmiast wywołały falę radości wśród fanów, a Julia tylko potwierdziła tę deklarację, dodając, że ich relacja rozwija się wspaniale już bez obecności kamer. Okazało się, że czas spędzony poza programem tylko utwierdził ich w przekonaniu, że są dla siebie stworzeni. Julia przyznała, że życie u boku rolnika nie przeraża jej, a wręcz przeciwnie, widzi w tym spokój i stabilizację, której szukała. Jednak to, co wydarzyło się kilka dni po emisji finału, zelektryzowało internautów jeszcze bardziej. Arek zdecydował się na niezwykle rzadki ruch w mediach społecznościowych. Opublikował zdjęcie prosto ze studia nagraniowego, ale nie było to zwykłe ujęcie z Julią. Na fotografii widać całą ekipę realizacyjną, reżyserów oraz operatorów, którzy przez wiele miesięcy towarzyszyli parze w ich drodze do miłości. Ten gest, pokazujący wdzięczność wobec twórców show, spotkał się z ogromnym uznaniem fanów, którzy docenili pokorę i klasę młodego rolnika. W morzu komentarzy pod postem dominowały głosy wsparcia i życzenia wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Ludzie pisali otwarcie: jesteście najpiękniejszą parą tej edycji, tak od razu było widać, że to ta jedyna. Inni dodawali: wspaniale się na was patrzy, tyle w was dobra i autentyczności. Największą nowiną, na którą wszyscy czekali, były jednak plany pary na nadchodzące Boże Narodzenie 2025 roku. Oficjalnie potwierdzono, że Arek i Julia wystąpią wspólnie w specjalnym, bożonarodzeniowym odcinku programu, który tradycyjnie jest emitowany w okresie świątecznym. To właśnie tam widzowie zobaczą, jak zakochani celebrują pierwsze wspólne święta i jak Julia odnalazła się w rodzinie Arka. Para zdradziła już, że planują spędzić ten czas razem w gospodarstwie rolnika. Julia ma odwiedzić Arka w pierwszym lub drugim dniu świąt, co jest jasnym sygnałem, że ich relacja weszła na bardzo poważny etap, angażujący obie rodziny. Fani już teraz spekulują, czy w odcinku świątecznym nie padnie to najważniejsze pytanie, zwłaszcza że Arek w finale nie krył swoich małżeńskich zamiarów. Historia Arka i Julii to opowieść o tym, że w świecie zdominowanym przez przelotne znajomości i medialny zgiełk wciąż jest miejsce na tradycyjne wartości, skromność i szczerą miłość. Podczas gdy inne pary z tej samej edycji zmagały się z problemami, nieporozumieniami i ostatecznie decydowały się na rozstanie, Arek i Julia konsekwentnie budowali swój fundament na wzajemnym szacunku. Julia, mimo swoich imponujących planów zawodowych związanych z lotnictwem, potrafiła dostrzec piękno w codziennej pracy rolnika, a Arek stał się jej największym wsparciem w dążeniu do realizacji marzeń o lataniu. To właśnie ta równowaga i wzajemne uzupełnianie się sprawiły, że stali się u publiczności. Dziś, gdy zbliżamy się do końca 2025 roku, oczy wszystkich zwrócone są na lubelskie gospodarstwo Arka.
Morze komentarzy, jakie zalewa ich profile społecznościowe, jest dowodem na to, jak bardzo widzowie potrzebują takich pozytywnych przykładów. Arek i Julia udowodnili, że program pod tytułem Rolnik szuka żony to coś więcej niż tylko rozrywka, to szansa na znalezienie prawdziwego szczęścia, jeśli tylko podejdzie się do tego z otwartym sercem. Świąteczny odcinek z pewnością przyniesie odpowiedzi na wiele pytań dotyczących ich wspólnej przyszłości, ewentualnej przeprowadzki Julii na wieś czy planów weselnych, o których coraz głośniej mówi się w kuluarach. Jedno jest pewne, ta historia wciąż trwa i budzi emocje, które na nowo przyciągają miliony Polaków przed telewizory. My również trzymamy kciuki za tę wyjątkową parę i z niecierpliwością czekamy na kolejne radosne wieści z ich wspólnego życia. Jeśli ta historia i nowiny od Arka i Julii poruszyły Cię tak samo jak nas, koniecznie zostaw łapkę w górę pod tym filmem. To dla nas sygnał, że chcesz widzieć więcej takich pozytywnych treści. Zachęcamy Cię również do podzielenia się tym nagraniem ze znajomymi i rodziną, niech te dobre wieści niosą się w świat. Koniecznie napisz w komentarzu, co sądzisz o tej parze i czy będziesz oglądać ich w odcinku bożonarodzeniowym. I oczywiście, jeśli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić żadnej nowości z życia Twoich ulubionych bohaterów programu Rolnik szuka żony. Dziękujemy, że jesteś z nami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.